Witam wszystkich serdecznie. W tym tutorialu objaśnię, jak zmienić tło pulpitu w systemie Windows jedenaście. Obecnie jako tło pulpitu mam ustawione takie oto malowidło. Będę chciał je przestawić na coś ciekawszego, jakiś krajobraz. Mam tutaj folder ze zdjęciami. Załóżmy, że chcę ustawić sobie to zdjęcie jako tło pulpitu. To jest bardzo proste. Wystarczy, że nacisnę prawym przyciskiem myszki i wybiorę opcję Ustaw jako tło pulpitu. I to wszystko. Już mam nowe tło pulpitu. Ważna informacja. Yy, umieśćcie sobie zdjęcie, które ustawiacie jako tło pulpitu w miejscu, którego nie będziecie ruszać, tak? Czyli w takim miejscu, gdzie te pliki nie zostaną przez przypadek usunięte, przemieszczone i tak dalej. Druga sprawa jest taka, że należy pamiętać o tym, że powinna być odpowiednia rozdzielczość zdjęcia do ustawienia jako tło pulpitu, ponieważ jeśli zdjęcie będzie za małe, tło pulpitu będzie pikselowate. W szczegółach zdjęcia można z reguły sprawdzić rozdzielczość. To jest sześć tysięcy szesnaście na cztery tysiące szesnaście i po najechaniu myszą także jest ta rozdzielczość i można też wyświetlić szczegóły tutaj. I też jest rozdzielczość. Przeciętny ekran ma tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemset, na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D, więc to zdjęcie jest zdecydowanie większe i może być spokojnie ustawione jako tło pulpitu laptopa czy nawet ekranu cztery K. Jeśli na przykład to zdjęcie miałoby tysiąc pikseli na sześćset pikseli, byłoby zdecydowanie za małe i mogłoby nieestetycznie wyglądać. Tak więc prawy przycisk myszki i ustaw jako tło pulpitu, zdjęcie w bezpiecznym miejscu, odpowiednia rozdzielczość i to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.